Cześć kochane osoby spod znaku barana, witam bardzo serdecznie. Dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie. Jest mi niezmiernie miło oczywiście. Pozdrawiam Was cieplutko. Wiem, że komentujecie, udzielacie się. I tutaj jeszcze zrobimy taką pewną kontynuację nowego rytuału, można powiedzieć, nowej możliwości. A więc jeśli wpiszecie w komentarzu dzień swojego urodzenia, otrzymacie pakiet informacji dotyczących właśnie tego dnia, jacy ludzie się rodzą, jakie mają właśnie talenty, co może ich spotkać, na co powinny zwrócić uwagę. No i tutaj właśnie jest to taka forma duchowej rozrywki, a więc całkiem za darmo możecie się dowiedzieć, jakie tendencje sprzyjają właśnie osobom, które gdzieś tam urodziły się w konkretnym dniu urodzenia, czyli na przykład, nie wiem, piętnastego lipiec, no to piętnastka, tam drugi styczeń, no to dwójeczka i tak dalej, i tak dalej. Jak wpiszecie w komentarzu właśnie tę dwójeczkę, czy tam piętnastkę, czy czternastkę, to już wszystko zależy, z którego dnia konkretnie jesteście, otrzymacie właśnie informację zwrotną z pakietem wiadomości dotyczących właśnie tej konkretnej daty. Bardzo dziękuję oczywiście jeszcze raz za wszystkie miłe komentarze. Tutaj zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. A teraz, drogie osoby spod znaku barana, zobaczmy, jakie karty wylosuję dla Was na ten tydzień. Już patrzymy na pracę, odpuść, na emocje, pisarstwo i energetyczne uzdrawianie, jeśli chodzi o aspekt zdrowotny. A więc karty specyficzne, bym powiedziała. Pierwsza karta może nie każdego zadowolić, bo jest kartą odpuszczenia. No właśnie. I mamy kartę odpuszczenia na pracę. Uwolnij się na chwilę od tej sytuacji po to, by ją rozwiązać. Czasami tak strasznie chcemy zdobyć pracę, stanowisko i jakąś sytuację wygrać, no nie wiem, e, otrzymać awans, e, chcemy być dostrzeżeni. E, tak bardzo jesteśmy zaślepieni daną energią, że po prostu e, no nie możemy czegoś przeskoczyć, a karta mówi odpuść, zostaw to, przeczekaj. Być może nie widzisz pewnych rzeczy, być może mm, jeśli poczekasz ten tydzień, może parę dni, e, zobaczysz inną perspektywę i otworzą się przed tobą zupełnie odmienne możliwości. Tutaj mimo wszystko odpuszczenie będzie mieć znaczenie. Czy mamy tutaj pracę, czy też jej nie mamy, z jakiegoś powodu zwolnić tempo będzie trzeba, e, bowiem jest to istotna część jakiejś danej sytuacji, e, która być może jest źle interpretowana przez nas, a być może pewne rzeczy same się rozwiążą i wcale nie musimy się tak wysilać, jak nam się wydaje. Tak więc pomyślmy o tym, bo to jest naprawdę dość istotna informacja, a ona daje nam tutaj do myślenia. Natomiast e- emocje, miłość, związki, karta pisarstwa. Leczysz, uczysz i bawisz za pomocą słów, które piszesz. No i tutaj ktoś by się zapytał, no jak ja poznam kogoś? A no właśnie, może w internecie, może napiszesz coś do kogoś, może jakiś napiszesz komentarz, może wyślesz jakąś wiadomość, cokolwiek to będzie, a będzie związane z pisarstwem szeroko pojętym, e, okaże się być kluczowym i może przyciągnąć tutaj e, kogoś ciekawego do waszego życia, możecie nawiązać jakąś fajną relację i stać się to może w dosyć spontaniczny i nieoczekiwany też sposób. Mamy kogoś, chcemy coś załatwić z kimś, być może. Tele-, telefoniczna rozmowa może tego nie załatwi, może nawet bezpośrednia. Napiszemy coś, wyrazimy coś właśnie przez es em es a, przez Messengera, cokolwiek to będzie, jaki tokolwiek będzie komunikator, wskazywać będzie, iż pisarstwo, czyli słowo pisane odegra bardzo ważną rolę. Czasami są ludzie jeszcze, którzy piszą listy do siebie, w sensie takim nawet jak mieszkają razem, ale napiszą list taki z wyznaniem emocji, przekazaniem tego, co skrywają w sobie. I to też może być taki kluczowy czynnik do zmian, wskazujący na piękno wnętrza naszych uczuć czy potrzeb. Tak więc nie bójmy się pisać i wyrażać własnych emocji. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, energetyczne uzdrawianie, Twoja naturalna umiejętność energetycznego uzdrawiania jest istotną częścią Twojego celu życiowego, a więc być może zainteresujecie się kwestią energetycznego uzdrawiania szeroko pojętego. Może chodzić o reiki, może będziecie to Wy tym się zajmować, a może pójdziecie na jakiś taki właśnie zabieg, który Was uzdrowi, uleczy, uwolni, ale też może być tak, że Wy poprzez swoje działania będziecie wpływać jak uzdrowiciel na otoczenie i dzięki temu też zyskacie potencjał, dobrą energię, bo pamiętajmy też, to co dajemy, też otrzymujemy, tak więc jest to dosyć ważne. Karty ciekawe. Pierwsza oczywiście jest specyficzna, ale jak zawsze mówię, czasami naprawdę nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, a więc odpuszczenie może być świetnym rozwiązaniem waszych problemów, szczególnie w kwestii zawodowej. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej. Drogie osoby tutaj spod znaku byka, zapraszam Was na horoskop. Zobaczmy, jakie karty będą tutaj Wam przyświecać, czego możecie się spodziewać.
W komentarzach możecie jeszcze wpisywać tutaj swoją datę urodzenia, właściwie konkretnie dzień urodzenia, bowiem jeśli wpiszecie dzień urodzenia, to otrzymacie taką informację zwrotną o tendencjach występujących osobowościowych dla danej osoby z danego dnia urodzenia. Więc warto sobie tutaj wpisać w komentarzu, na przykład, nie wiem, jestem z piętnastego lipca, no to piętnastkę, nie wiem, jestem z czwartego grudnia, no to czwóreczkę i tak dalej, i tak dalej. Wpisujemy, by zobaczyć, jakie cechy osobowości, jakie tendencje występują dla danej liczby i czy to pasuje do mnie, czy też nie. Tak? Napiszcie też oczywiście w komentarzach. Myślę, że to powinno Wam się ogólnie spodobać jako taka nowość, ciekawostka. Pamiętajcie też o subskrypcji naszego super kanału, czyli Ezoporady. No i zobaczmy, jakie karty dla Was, drogie byki, wylosuję. Praca, energetyczne uzdrawianie, emocje to rodzina i zwierzęta w kwestii oczywiście zdrowotnej. No i właśnie, mamy układ taki dosyć stateczny, ciepły, spokojny, bym powiedziała, bez tendencji takiej oddalającej, czy bez tendencji agresywnej, czyli dominującej. Pierwsza karta, energetyczne uzdrawianie na aspekt zawodowy. Twoja naturalna umiejętność energetycznego uzdrawiania jest istotną częścią Twojego celu życiowego. A więc możemy tutaj, czy mamy pracę, czy też nie, możemy się po prostu za, jakby zająć, czy zastanawiać nad kwestią po prostu ezoteryczną, energetycznego uzdrawiania. Możemy pójść na kurs, możemy myśleć o pracy właśnie w takim kierunku i chcieć uzdrawiać innych. Tak więc karta tutaj nas zachęca do tego, jeśli mamy takie zamiłowanie, takie plany, to możemy iść właśnie w tę stronę. Może też chodzić o energetyczne uzdrawianie danej sytuacji. Mamy jakiś konflikt, mamy jakieś nieprzyjemne zdarzenia i my poprzez swoje umiejętności możemy coś załagodzić, uleczyć, zmienić, ale chodzi o zmianę energii w otoczeniu. Czyli my możemy być takim katalizatorem tych dobrych, bardzo fajnych zmian. Tylko musimy tutaj w to też wierzyć, mieć jakby tego świadomość. Możemy pozytywnie wpływać na innych, tylko musimy zmienić postawę. I być może, że poczujemy nawet w tym czasie no właśnie taką swoistą, fajną moc. Natomiast w emocjach mamy rodzinę. E, miłość, jaką czujesz w stosunku do swoich przyjaciół i rodziny, jest centralnym punktem Twojego celu życiowego. I tak naprawdę <clears throat> prozaicznie karta może po prostu wskazywać na aspekt rodziny, tak? Bliskich osób, które rodziną też mogą być bliskie osoby, przyjaciele, którzy mogą chcieć dla nas dobrze. Może być tak, że ktoś z bliskiego otoczenia, nie będący rodziną, jest nami zainteresowany i może się okazać, że coś Was do siebie zbliży, ale nie tylko może ktoś z rodziny wskazać nam miejsca, możliwości, ludzi czy osobę, na którą warto po prostu zwrócić uwagę. Rodzina w kwestiach osób zajętych, będących już w stałych relacjach, jest piękną kartą, bowiem ona wskazuje na sielską, rodzinną, ciepłą atmosferę. Może Was czekać uroczystość rodzinna, zabawa z dziećmi, myślenie o dzieciach, tak, powiększanie rodziny, ale generalnie czuć się powinniśmy w tym czasie w, wśród bliskich, jak w kolektywie, w której panuje niezwykła harmonia. Natomiast w zdrowiu mamy kartę zwierzęta, specyficzna karta. Rozumiesz zwierzęta i intuicyjnie się z nimi komunikujesz. Zaufaj swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ zwierzęta są częścią twojej życiowej pracy. I to prawda, często jest tak, że taką formą terapii właśnie stanowią zwierzęta, tak? Jak są chorzy ludzie na przykład i kontakt ze zwierzętami daje im tak wiele, tak? I tutaj nawet może chodzić o prozaiczny kontakt z kotem, psem, tak? Przytulenie się, gdzie nasza tutaj komunikacja taka duchowa z, z ukochanym zwierzakiem daje naprawdę kojące aspekty takie, gdzie my się rozprężamy i być może potrzebujemy tej takiej, takiej duchowej bliskości z, ze zwierzęciem. Tak wiemy, że zwierzęta potrafią leczyć, potrafią wpływać bardzo pozytywnie na nasze samopoczucie. <clears throat> Być może karta chce nam to uzmysłowić i powiedzieć, jak wiele to może wnieść do nas po prostu dobrego. Zastanówcie się nad tym. Układ ciekawy, ciepły i jakże energetycznie pozytywny. Pozdrawiam, dziękuję. <clears throat> Przechodzimy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam, drogie bliźnięta. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za miłe komentarze, serducho tutaj dla Was, buziaczki. Pamiętajcie tutaj, iż lubię Wasze komentarze, często tutaj piszecie fajne rzeczy i ostatnio było z tą kartą anielską taka możliwość otrzymania jej oczywiście, ale możecie też otrzymać coś jeszcze innego, bowiem teraz jeśli wpiszecie w komentarzu dzień swojego urodzenia, otrzymacie tutaj pakiet informacji dotyczących właśnie tego, co znaczy nasz dzień urodzenia, jak wpływa na nas, jakie mamy cechy osobowości, czy to do nas pasuje, czy rzeczywiście powinniśmy się nad tym zastanowić. Tego się dowiecie właśnie, jeśli wpiszecie w komentarzu dzień swojego urodzenia. Zapraszam, bardzo fajna i całkiem nowa forma tutaj komunikacji z Wami. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału Ezo-porada. A co będzie się działo? Już patrzymy, drogie bliźnięta, na pracę, doradztwo, na emocje, rodzina i dzieci w kwestii <clears throat> aspektu zdrowotnego. A więc ciepłe, takie rodzinne, takie spokojne, stateczne karty, bym powiedziała, bez dominacji, bez też takiego oddalenia się.
co jest też dosyć ważne, istotne. I zaczynamy oczywiście od karty na pracę, doradztwo. Uzdrawiasz się miłymi słowami, mądrymi radami i umiejętnością słuchania innych. A więc doradztwo może mieć tutaj różne aspekty. Możemy my szukać porady w kwestiach zawodowych, na przykład jeśli szukamy pracy, to może warto jeszcze się kogoś poradzić, a może być tak, że komuś pomożemy poprzez swoje miłe ustosunkowanie i dzięki temu zyskamy dobrego nowego sojusznika. I to będzie klucz do tego, by na przykład wejść w jakiś układ, otrzymać ciekawe informacje, pomoc, czy nawet pracę, tak? Tutaj ten aspekt jak najbardziej jest pokazany w bardzo pozytywny sposób. Tak samo, jeśli mamy pracę, doradztwo, możemy potrzebować jakiejś rady, być może sobie nie radzimy z jakąś sytuacją, a być może potrzebujemy tej pomocy, a nie zawsze się do tego przyznajemy. Tak czy owak możemy otrzymać radę lub ją dać i dzięki temu zmienić jakieś układy w stricte naprawdę dobrym kierunku, a więc nie bójmy się być życzliwi, dobrzy i też szukać pomocy, kiedy jej naprawdę potrzebujemy. <clears throat> Natomiast jeśli chodzi o aspekt uczuć, mam piękną kartę rodziny. Miłość, jaką czujesz w stosunku do swoich przyjaciół i rodziny, jest centralnym punktem Twojego celu życiowego. A więc piękna karta. Zapytamy, no gdzie ja znajdę miłość? Może być tak, że ktoś z rodziny Ci pomoże, tak? A może w, w otoczeniu Twoich bliskich, znajomych, których czasami się traktuje prawie, że jak rodzina, ale oni nie są rodziną, mogą, mogą nam pomóc właśnie też dodatkowo w aspekcie poznawania innych osób, a może ktoś tam jest, kto nas kocha i chce okazać emocje. Tak więc najbliższe otoczenie jest tym kluczowym, bowiem tam tkwi największy potencjał. Mamy kogoś, w tym tygodniu powinniśmy ten czas spędzić z rodziną, cieszyć się, celebrować. Może nas czekać uroczystość, może my z-, zrobimy to jakąś imprezę rodzinną. Tak czy owak będziemy cieszyć się z bliskimi fajną, miłą atmosferą. E, tutaj możemy planować, możemy też ogólnie jakby darzyć większym uczuciem bliskie osoby i też tą miłość otrzymywać, a więc karta niezwykła, dająca wielki potencjał i wskazująca też, żeby się zbliżyć do rodziny, na przykład jeśli się oddalaliśmy, bo tu możemy zyskać więcej niż nam się wydaje. Natomiast aspekt zdrowia to dzieci. Twój cel życiowy zawiera w sobie pomaganie, nauczanie i uzdrawianie dzieci. Może być tak, że po prostu w kwestiach zdrowotnych zajmiemy się własnymi dziećmi lub dziećmi z naszego bliskiego otoczenia, pomożemy komuś, będziemy takim dobrym przewodnikiem. Czasem karta też ostrzega przed chorobami, które są przekazywane po prostu przez dzieci, choroby wirusowe, bakteryjne. No taka prozaiczna tutaj droga, tak jakby zakażenia, zarażenia, ale generalnie dziecko jako symbol tutaj, gdzie, gdzie my możemy pomagać lub po prostu będziemy potrzebni, tak? Bo tutaj może być siła wyższa, gdzie nasza działalność będzie na tym ukierunkowana, ale uważajmy właśnie, bo ten aspekt dziecka jest tutaj mocno pokazany. Na przykład dla osób, które starają się o dziecko, mogą tutaj się za-, zadziałać, bo te, te dziecko może być w zasięgu ręki teraz, w sensie działania, tak starają się ludzie o dzieci, pytają czasami, czy to jest dobry czas. I karta mówi, że tak, bo ten symbol dziecka jest bardzo silnie zaznaczony, a więc warto zadziałać. Piękne karty, jakże rodzinne, ciepłe, no i poradnictwo, doradztwo, które będzie nieść znamiona tutaj korzyści w przyszłości. Tak więc tego się trzymajmy. Super układ. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.